Everybody now.
Cześć wszystkim, witam wszystkich bardzo serdecznie, ja się nazywam jeden cztery jeden Kamil, dzisiaj z nami jest k. wojak.
Witam, witam serdecznie, witam również moich widzów, ponieważ materiał ten pójdzie również na mój kanał.
No i sobie zagramy dzisiaj na mapie Cobblestone.
E, kurde, nie kupiłem kewa, ale siara, dobra. Drop. A nie, dobra, tu do ciebie idą. Ale zdupczyłem, kewa nie kupiłem. Dobra, ale jeden leży. Czekaj, czekaj, nie... Kurde, nie wiem, czy on w dropie nie jest przypadkiem. Widzę, tam skakali, ale...
Sprawdź bramę.
Jest, jest! Respa! Brama, brama jest. Dostaję trochę, ale mało. Dobrze, ładnie, ładnie, Kamil. Nie strzelaj do mnie, mam, kurde, obity jestem, ty. Szaleńczy. Dobra, weźmy sobie w ten sposób. O, i tak, a już nie jesteśmy na smołczana.
Yy, C T nasza.
A, no z dropa wyszli. Dwóch, no no dobra.
No dwóch mnie zarczowało z C T. Będziesz miał bramę.
No, kurde. Nie wiem, słyszał mnie czy co? Kurde, musiałem usłyszeć przez chwilę tam.
No, słyszał cię. Chyba na szybciej nie byłeś.
Hmm. Znaczy nie, bo ja tam przez chwilę, a dobra, nieważne. Chyba wziąć tego, a ty bierzesz w ten sposób. No ja, co ja mogę? No, no nie za wiele mogę, no. Z digla będę lamił, no co. D- drop znowu jest? Może być brama też. No, brama będzie jak nic. Ach, jest brama obity. sześćdziesiąt sześć pod iglu. Kurde, no. Ale, ale dobra, ale morał z tego meczu jest taki, że trzeba kitrać się na respie. Po prostu. Znaczy nie, no ty idź, a ja będę siedział, nie? Dobra. Dobra.
Yy, dostał szesnaście.
Dobra, ja, ja spieprzam, bo kurde. No, za tutaj sobie rzucił tego.
No.
Pięknie. Ej, tam masz Famasa.
Zaskoczyłem go. Wiem, wiem, wiem. Podniosę? Dobra, podniosę. Uff, ledwo, ledwo.
Udało się. Chcesz mi zagrać?
Dobrze, że... No... Chcesz, no to masz. A, ja stać mnie.
Danke schön.
Dobra, idź, idź, idź. Dobra, bo się zablokowaliśmy trochę. A, już nie chodzą tu, patrz. Nie, idzie, idzie tu. Będzie w dropie, będzie mi tu zeskakiwał.
Wziąłem.
Dobra, leży.
Uuu, kałaszek krwawy sport.
No. A ja tu mam, proszę, kałaszka mglisty front. Dobra, ja tu idę do okna. Bo tu, kurczę, on tego dropa chodzą cały czas. O kurde, ale tu waliłem. U ciebie?
Ta, bo mam smoka. Będzie gościu.
I co u mnie jest gościu? Dobra. Nau nauczy, nauczyliśmy się ich taktyki, wiesz? I to nam tutaj pomaga teraz, bo i tam zawsze jeden chodził, wiesz, dropem i nam robił plecy bramą i ten.
No. Nie mogą teraz nic zrobić.
E, no bo teraz ja, wiesz, ja tu pilnuję, ty tam pilnujesz tamtego i generalnie obydwa wejścia mamy, wiesz, zastawione, nie? No tu wiesz, że ja tu pewnie kitram się. Co ja odpuszczam bramy. Przypilnuję... Dobra, mam pakę w dropie. Dwóch chyba tu było. Nie, pilnuj tamtego głównego. Jest tu. Dobra, leży. No, wy, wyeliminowaliśmy ich e, atut największy, którym było nas zaskakiwanie właśnie przez plecy i tamtędy. A zamieńmy się, co? Pójdź teraz ty tu do okna, do dropa, ja pójdę tu. A, no fajnie. Ach! Jeszcze jeden, jeszcze jeden tam jest, jeszcze jeden tam jest. Kurde, szkoda.
No tu mają wygraną rundę i tak mamy wygraną pierwszą połowę.
Nie, bo żeś Kamil niepotrzebnie żeś tu szedł. Ja chciałem tam przez okno od respa wszedł, byłoby szybciej, bo tak to żeśmy się spóźnili obydwaj i już gościu se zeskoczył i miał nas tutaj, nie?
No dobra, wiem, no ale chciałem jeszcze tego gościa przy bramie załatwić.
No ale, znaczy nie, nie, ale chodzi mi na początku, nie? Bo tak by jakby już tam wszedł i wiesz. A tak facet sobie tu wskoczył i już było po zawodach. Na blisko? Dobra. Drugi pewnie tam pilnuje, nie? Bo jest w stodole może być.
On chyba on ta... A... Już go nie ma.
Ładnie, ładnie, <laughs> ale żeśmy ich rozpykaliśmy ich. Miał to jakiś ten? O, Zeusa miał gościu. Ten już sobie kałacha kupił profesjonalnie, kurde. O, uważaj, tu na lewą stronę, znaczy na prawą od razu. Nie ma. Aż, aż dziwny. Jest, no jakby mogło go nie być. Ładnie, ładnie. Mordo, ty już mnie raz, ty już mnie parę razy ubiłeś na meczykach i uważaj sobie.
Nie, nawet do ciebie nie strzeliłem.
No jak, masz, że zaatakowałem, coś mnie obiło, nie wiem, czy nejda we mnie rzuciłeś, czy coś.
Falwek kłamie.
Sam jesteś jakby co?
No niestety umarłem. Dostał dwadzieścia siedem.
Teraz mam problem, bo mnie usłyszę, jak będę zeskakiwał. No nic.
No już słyszeli.
O, ale full auto, ja pierdzielę, dobra. Zła pozycja była, trzeba było przerwać strzelanie, ale już nie było czasu, bo... E, dobra, nie szkodzi, nie szkodzi.
Potem ja już będę spadał jak coś, dobra?
No dobra, dobra. Musimy może tutaj sobie, wiesz, e, no pomagać, bo faktycznie wszedłeś sam. I tu prawa strona na blisko może być. Podchodzi. Nie, bo tu nie wskoczy.
E, fontanna. Pięknie.
Dobra. No. Sorry, że taka miałem reloading i wiesz, trochę wycofałem, bo chciałem pierwsze chwili plecy pilnować, a się skapnąłem, że oni tam... Znaczy może wejść na drop, ale by go musiał podsadzić koleś. Z tego co pamiętam, tam się nie da od tamtej strony wejść.
U ciebie chyba jeden jest jeszcze. Nie, jest stodoła, stodoła jest tam. Po prawej stronie ten kurnik taki. O tu, tu, tu gdzie patrzysz, no tam jest. Ale nie tu, tylko o właśnie, tam pod ścianą bardziej. Ech.
Eee, czemu ten Deagle nie wszedł, to nie wiem.
A mogę się mordo kałachem pójść, czy, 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 czy się nie było stać?
Nie było mnie stać.
A lipa, bo widzisz, ja tam fajnego heada wsadziłem. Ja się nie spodziewałem gościa tam, ja myślałem, że on ciebie pilnuje na tym tym. To chyba była lipa. Idzie, idzie znowu. Prawa, prawa będzie. Plecy, plecy.
No.
Kurde.
Eee, czterdzieści osiem obity, kurnik.
Gdzie? O kurde. No nie, no nie mogę, nie. Kurde, no. Zasrany scout. Kurde, no niedobrze, no dobra, trzeba pójdę tym dropem teraz, bo już faktycznie tam gościu się nauczył. A ja się podsadzili tutaj, widzisz, kurde.
No.
Chyba, chyba, że, chyba, że tu się da wskoczyć, ja nie pamiętam. Ku leży drop. Kurnik pewnie siedzi, ten skaucik.
Za info mi dałeś. On siedzi przy tych drewnach. Nie drewna, on siedzi na tych skałach. No tu, tu, tu. Siedzi, przy pace.
A, widzisz. Nie, bo ja nie wiedziałem, bo ja tak wiesz, zmyśliłem to, bo tak zawsze tam siedział. Ale on tam jakby już... Dobra. E, dziękuję wam, moi drodzy, e, bardzo serdecznie za uwagę, za, za to, że byliście z nami. E, no i co, wszystkiego dobrego. Do, do następnego, trzymajcie się, pa pa.
Trzymajcie się, yo. To wszystko na dzisiaj. Do zobaczenia.